Co ja ci mogę powiedzieć? To już jest jej kwestia. Jeżeli ze mną jest, to chyba to docenia, tak?
A to jest coś bardzo ujmującego.
Jest ze mną na ulicy, jest w ciąży.
Marcin jest bardzo
Wiesz.
Marcin jest bardzo emocjonalny, to powiedziała Agata. To jest bardzo ujmujące, że ty do takiego stopnia dbasz o nią, że troszczysz się o to, żeby miała gdzie spać, żeby miała dobrobyt względny. I też o jej zdrowie, o zdrowie dziecka. Marcin, prowadź w takim razie na pokoje.
Dobra, to tak. Pokój Piotrka widziałeś.
To już widziałem, tak.
Jak widać go nie ma. Chodź, pójdziemy na górę.
To już wszystko widzieliśmy.
Tu uważaj, wiesz. Tu jest na desce, tylko, że tak powiem, z drugiej strony.
Dobra, już mi nie pokazuj tych rzeczy, bo...
Nie ma znaczenia. Chodź, uważaj. Idą tędy. Pójdziemy do góry. Na dole mamy wodę, tam jest piwnica, ale to ci pokażę, jak będziemy schodzić, wiesz, bo nie ma sensu teraz tam wchodzić, bo tam jest mokro po prostu.
Dobra.
Uważaj, jak będziesz wchodził, za lewa strona wypada ze ściany. Jak łapiesz, to łap pomału. Chodź.
Mówisz o tym, dobrze. Będę ostrożnie to wszystko robił.
Tu mamy górę, wiesz. Tutaj nie ma prądu, nie ma nic.
Mhm.
Ale, że tak powiem, przychodzą sobie tutaj, wiesz, tylko Polacy, nikogo nie ma, nie? Nie wiem, co tu przynoszą. Już parę dni ich nie było, alkohole zostawiają, wiesz, my śpimy na dole. Widzisz, jest bałagan, ale góry domku praktycznie, no nikt tego nie używa, wiesz. My śpimy na dole, mamy spokój, ciszę, prąd, wodę, elektrykę.
Ale rozumiem, że tutaj to są miejsca, które też mogą być przez kogoś zamieszkane.
No, tu już nikt nie przychodzi. Od tygodnia tu nikt nie przychodzi, wiesz. Mamy tutaj dwie szopy, zaraz ci pokażę podwórko.
Ale niesamowite to jest, że w MONACHIUM taka chata bez nadzoru, z możliwością zamieszkiwania tego i jeszcze korzystania z prądu.
Tam mamy jedną. No, tragedia, co? Katastrofa, nie?
No za was to dobrze oczywiście.
No to nawet nie chodzi o to, ale fakt jest taki, że tutaj tyle ludzi przemieszkiwało, a problem był tylko dlatego, tu jest jedna szopa.
Aha.
Masz na wprost. Po, za drzewami tu po lewej masz jeszcze trzy. Zaraz wyjdziemy na dół, to ci pokażę.
Czy te szopy są też do zamieszkania?
Te szopy wszystkie są puste, a tam są narzędzia, które są pod ten domek, bo ten właściciel opuścił mieszkanie ponad piętnaście lat temu. Ja zaraz ci pokażę, na to papier wisi na drzwiach.
Rozumiem. Okej. Dobrze.
Uważaj, jak będziesz schodził.
No jasne, będę uważał, będę szedł za tobą. Oczywiście, że tak. Też nie chcę sobie krzywdy zrobić.
Tu też jest jakaś stara kuchnia.
Aha.
Wiesz. Możesz sobie to wrzucić. No domek jest stary, wiesz, do góry niko- tu nikogo nie ma, wiesz.
O.
My mamy tylko na dole, bo przez Piotrusia on już jest tu dwa lata, on tutaj porobił wszystko, wiesz. Tu nic nie ma, wiesz, bałagan, coś mamy.
Aha. No ale jest miejsce, no gdyby ktoś tutaj przyszedł i sobie posprzątał i położył materac.
Ale fakt jest taki, że nie chodzi o to, bo jeżeli będzie tutaj dużo ludzi, to nie będzie tutaj można nic. A policja wie, że tu jesteśmy, jest kryminalna, wiesz, sprawdza nas nieraz i wie, że to jest kobieta w ciąży, ja i no, my nie robimy problemów, nie ma narkotyków.
Rozumiem. Mhm.
No wiesz, o co chodzi, alkohol jest tylko, bo ja piję alkohol po to, żeby ona zjadła. Fakt jest taki, że wiesz, no ja jeżeli się nie napiję, ja muszę jej zapewnić coś, to żeby miała. Ja mam dziecko.
A dlaczego ty pijesz? Bo jesteś uzależniony?
Bo wolę się napić czterech piw i wolę wydać na nią, ja za cztery piwa wydam dwa euro, a na nią wydam piętnaście, ja pójdę spać po trzech, czterech piwach, a ona się naje i też pójdzie spać.
I nie rozrabiasz?
I nie chodzi o to, że nie rozrabiam, ale ja na siebie wydam trzy euro, a jak ja bym musiał zjeść, to ja bym musiał zjeść za trzydzieści euro.
Aha. A czy ty jesteś uzależniony od piwa?
Bo jestem chłop, <laughs> wiesz o co chodzi?
Czy to jest tak, że musisz to piwo pić?
Nie. Ja po prostu, ja wolę się napić piwa, ja nie lubię twardego alkoholu, narkotyków.
Mhm. Rozumiem.
Wolę to.
Dobra. W takim razie idźmy na dół ostrożnie i jakbyśmy mogli zajrzeć tam do tej piwnicy, a ja włączę latarkę w telefonie, wiesz?
Uważaj, chodź. I tak, pójdziemy, chodź. Mam ci pokazać, jak się woda leje?
No pokaż mi, ciekaw jestem. Oczywiście, że tak. Chciałbym zobaczyć, jasne.
Tylko czekaj. Mam, wezmę sobie ognia i latarkę dobrą, bo ja mam latarkę.
A masz latarkę? No to fajnie.
Ja mam wszystko.
To dobrze.
Ty mnie nie kochasz, nie? W ogóle mnie.
Jeżeli masz latarkę, to super. O, tu jeszcze są takie pomieszczenia.
Jeden grzejnik, kurwa.
Także to wszystko w ten sposób wygląda. Brakuje po prostu gospodarza, który to ogarnąłby, posprzątał, wyremontował. I chata warta miliony.
Daj mi latarkę.
Ja mam latarkę w telefonie, wiesz? O, idziemy. Mówię, Marcin, że chata warta miliony. Z ogrodem? Na pewno. Na pewno, na sto procent.
Zobaczysz. Ja nie potrzebuję tobie po świece. Ale uważaj, bo jest stromo.
Posłuchaj, ty siedź sobie, dobra? A ja sobie poradzę.
Jest stromo. Ja nie potrzebuję.
Dobra, ja sobie poradzę. Jak w horrorze, słuchaj.
Ja już jestem na ziemi.
Zaraz się drzwi za nami zatrzasną i jakaś strzyga wyskoczy stąd.
Uważaj, bo tu jest...
O! I tu jest prąd.
Tu stajemy na deskę. Wiesz, co chodzi?
Ty, żeby prąd nas nie poraził, właśnie.
Tu mamy wodę. Tu nie ma prądu. Prąd jest tam. To są stare liczniki po lewej masz nowej. Chłopaczyny podłączyli, wiesz. Tu są stare na kółeczka. Co ci mam mówić?
Aha.
Tu jest światło do góry, lampka, wiesz.
Widzę.
No ale tu masz wodę, patrz.
Aha. I wy z tej wody normalnie korzystacie.
Prze- przebita rura, wiesz.
Gdzie ona się leje? Ach. I stąd nabieracie wodę, tak?
Tak, chłopaki zrobili wszystko.
Czyli podkładasz sobie pod przebicie rury wiaderko?
Tak, oni, a oni wyciągają wodę, tak. Oni mi pokazali, wiesz.
Aha.
No co ci, tu jest woda, wiesz, patrz.
Rozumiem, no tak. I to taka konkretna bardzo.
No jest woda, wiesz. Tam mamy rurę, co ci mam gadać.
To jest
Światło jest, ale nie zapalamy, no bo wiesz, no bo po co, w dzień szkoda prądu, nie? Wiesz, też nie bierzemy od nikogo, nie ciągniemy, tylko to są stare liczniki. To miasto nie wyłączyło po prostu, to, to są, nie?
nieprawdopodobne, nieprawdopodobne, że gospodarz się tutaj nie chce po to zgłosić, prawda?
Gospodarz chyba już nie żyje od dwa tysiące dziesiątego roku, jak wyjdziemy na podwórko, to ci pokażę. Jaki jest papier, wiesz, no mówię ci jak jest, nie?
Aha. Myślałem, że mi chcesz pokazać. <laughs> No, w nagrobku.
I co, gospodarza? <laughs> Nie, powiem ci tak, jakby, jakby miał tu być gospodarz, to już bym dawno siedział, wiesz. <laughs> Tu wiesz, a dziecka by nie było, to trochę szkoda, nie? <laughs> Wiesz.
Chyba nie nadążam za twoim poczuciem humoru, ale dobra, niech ci będzie.
No wiesz, lepiej trochę się pośmiać, jak płakać, nie?
No jasne, jasne, ale jak wychodzimy, to ja kurtkę zakładam w takiej sytuacji.
Jak uważasz? Idziemy tylko tu obok, nie?
Co, kurtka założona i możemy wychodzić na dwór. Troszkę chłodno jest.
Powiem ci tak, nie chodzi o kurtkę, ale fakt jest taki, że bardziej mi są potrzebne klapki na nogi, wiesz.
A no tak.
<laughs> Nie mój teren, ale wiesz, trzeba szanować ziemię. <laughs> No co?
To ty bez butów tu chodziłeś po tym domu? Nie.
Proszę?
Bez butów chodziłeś po tym domu?
A czemu chodzi nie bez butów? Skoro my tu mamy wannę, wodę, gaz, wiesz, czajniki, kąpiemy się, prysznic jest, no to wiesz, tu masz toaletę, tu jest toaleta, tak.
Rozumiem. A tu jeszcze toaleta jest. A światło się pali tutaj, czy nie?
Nie, światło się nie pali, bo od y, przedwczoraj, jak tu wpadła policja, wiesz, wpadła, wpadła tu policja, tu mamy, to mamy wannę, wiesz, i normalnie to wszystko działa, jest woda, ale światło się nie pali.
Poczekaj. O, może tak lepiej widać. Poczekaj, ja bym, ja bym sobie zapalił, zapalił, włączył.
Chcesz latarkę?
No, a masz na wierzchu?
No kurwa, jeżeli...
Do nic.
Nie, zostawiłem Agaty. Telefon też, bo internet jest.
Poczekaj. Już mamy latarkę, zobacz, już nie ma problemu żadnego, mamy latareczkę. O, mogę sobie wejść i pokazać, jak to wygląda.
Tam masz prysznic, wiesz, boiler, wszystko działa, nie?
A jest wanna.
Tylko fakt jest taki, że nie mamy światła, bo policja dwa dni temu wpadła, bo tutaj w koło się bili jacyś Czesi, wiesz. No i oni myśleli, że było z tego mieszkania, my tu spaliśmy, wiesz, wzięli nas na komendę groźną jakimś pobiciem.
Rozumiem. Ale tutaj zapach to jest konkretny, że tak się wyrażę.
No jest konkretny zapach z tego względu, że już dwa dni tutaj nikt nic nie ogarnął, po prostu się dzieje. Tu policja tylko była, byliśmy na dołkach. Nie wiadomo, kto tu przyszedł, a tak to popatrz do góry, mieszkanie jest zamknięte.
Rozumiem.
My tu wszystko mamy na klucz, byk, muszę wyrwać, bo tutaj mamy kluczyk, wiesz.
I się uśmiechnij, i się uśmiechnij, bo kamera tam jest w samochodzie.
Ale to nawet nie trzeba, tak, kamera jest w B M W. Tu masz jedno auto, tak, to jest z policji auto.
Aha.
Nagrywają, tu masz drugie, chodź ci pokażę. Tu, Audi. Tu masz kamerę z przodu pod zieloną naklejką i kamera nagrywa cały czas, kto tu przychodzi, kto wchodzi, kto wychodzi.
To możemy pomachać. To chodź, pomachamy, pomachamy.
Tak, to nie ma problemu, oni wszyscy znają, oni znają.
Dobra.
Wiesz, tu <laughs> to jest aż tragedia, wiesz, kino w chuj, bo co tu się nie dzieje, to oni nawet, nawet nie przychodzą tutaj, nie sprawdzają nas z tego względu, że nie znają nasze dane, wiesz.
Mhm.
Ja byłem za jakieś tam pobicie śmieszne, za które nie byłem, nie powinienem być, bo tu było do góry czterech l***ów, ja spałem z kobietą w ciąży.
No kino w chuj, zabrali mnie na komendę, założyli mi strój, strój z covida. W Polsce to by mnie nie wypuścili, a gdzie jeszcze ręce miałem czyste, nic.
Mhm. Dlaczego taki strój ci założyli?
No bo oni szukali ludzi, a wiedzieli, że tu jest pustostan i że tu są śpią bezdomni, to zabrali wszystkich. Od razu, wszystkich, chodź, ja ci pokażę jakieś...
Aha. Czyli jakby teraz przyjechali, to by i mnie zabrali.
No, powiem ci tak, lekko. Jeżeli by mieli za co, a w tym terenie na obrzeżach jakby się coś działo, to by zabrali wszystkich. Nie ma znaczenia, czy ty nagrywasz, za to, za to, że tu jesteś, tak.
No chyba za samo to, że jestem, no właśnie. Rozumiem.
Za to, że tu jesteś. Tu tak, tu jest, powiem, to jest zabarykadowane, tu są dziury, wiesz.
Aha.
Tu jest dziura z tego względu, że wiesz, wkładamy tu rękę, ale teraz już jest zabarykadowane przez to, że nie chce nam się szarpać z policją, tu śpi paru ludzi, wiesz, chcemy mieć spokój. Tam jest na kablu taki wielki kamień przywiązany do tej klamki, zanim to było zabarykadowane, wkładało się rękę, ciągnęło się za kamień, każdy wchodził, wiesz, tam, na, tam też były, drzwi były na klucz, wiesz.
Mhm. A teraz że się to zabarykadowali, żeby czuć się bezpiecznie.
Tak, musieliśmy to zabarykadować z tego względu, że po prostu no nie chce nam się szarpać z policją i tutaj naprawdę śpią ludzie, co nie chodzą, nie kradną, nic nie zabierają, no dla nas to jest śmieszne w pewnym sensie znaczenia tego słowa, bo no to jest chore.
Mhm.
Wiesz, to jest wolne podwórko, tu nikogo nie ma, wiesz. W dzień tu nikt nie wychodzi, wiesz, bo tak jak na przykład teraz jesteśmy, ktoś nas zobaczy, to zadzwoni po policję, więc na nagraniu będzie policja. Ale wychodzę, bo nagrywamy, więc nagrywamy, prosiłeś mnie o to, wiesz, dla mnie to nie ma problemu, bo nam nic nie zrobią, spiszą nas, powiedzą tak, wyjdźcie, tak, po, powiedzą nam po prostu wyjdźcie za teren, a wiesz jak to działa u nas?
Aha. Bo też nic złego nie robimy.
No jesteśmy młodzi, bumerang.
No tak.
<laughs> piętnaście minut jesteśmy z powrotem.
Oczywiście oni odchodzą, a wy wracacie.
No, no wiesz o co chodzi, za to problemu nie ma, wyszliśmy na teren, tutaj debili wyrzucili, bo robili ognisko, rozumiesz, to jakieś śmieszne, wiesz, chcieli spać, a mają budynek, wodę, elektrykę, gaz, no ale robili ognisko i ich wyrzucili, wiesz, tu jest szopa, stąd mamy korki, elektrykę, wiesz, stąd sobie chłopak ciągnie, wiesz, tutaj jest rozjebane, tu spali, wiesz, tu trzymali wcześniej śpiżarnię, wiesz, no ale porozpierdalali domek, mamy takie cztery tutaj w koło.
Normalne. Mhm. Mhm.
I tu jest mało ludzi, bo tu praktycznie to jest nas trzech, czterech.
Dach widzę rozebrany.
Tak, bo to już rozjebany kawałek. Ale tam jest cała, chodź ci pokażę werandę z grillem, tam gdzie sobie robią chłopaki grilla z dziećmi, wiesz.
Ale przyznasz, że wartość takiej posesji jest niesamowita. I powiem ci, że działka nie jest mała.
Powiem ci, że ludzi, którzy to... Mała nie jest, pochodź, zobacz dalej.
Działka nie jest mała.
Jacku, zobacz co tu się dzieje, popatrz dalej. No to czy to jest normalne?
I moim zdaniem to działo jest, taka działeczka to ma z tysiąc metrów.
Jacek, popatrz tutaj.
Z tysiąc metrów jak nie, jak nie więcej nawet.
Jedno.
I po prostu gospodarz umarł i zostawił. Prawo własności jest pewnie nieuregulowane.
No Jacek, no jedno, drugie. No Jacek.
No, garaż.
No.
Ach, widzisz, to tutaj jest jeszcze od, i garaż ma wjazd od ulicy. Więc tutaj byśmy na ulicę wyszli. Bo jest jeszcze taka część, no tu nie będę już się, już się szarpał z tymi drzwiami, ale tu jest po prostu garaż.
No, zazdraszczam.
Nie ma czego, Jacku.
A tu jest już sąsiednia posesja, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie, to jeszcze nie.
To jeszcze jest ciągle...
To jest zabudowana druga strona tego ogródka.
Aha.
A tutaj mamy dalej werandę. Masz, popatrz, to jest jedno i to samo przejście, widzisz? Pociągniesz sobie w lewo, to jest jedno to samo, za kratą już.
Aha.
A wchodzisz po lewej.
A co jest tutaj za tymi drzwiami?
Nie, wchodzisz tędy.
I to można aż dojść, tak?
Tak, całe przechodzisz, to jest całe.
Aha.
To jest jedno całe. Wchodzisz tędy, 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 wiesz. No to jest, wiesz, tu mamy korki, no nam się nie chce tego sprzątać po prostu, bo wiadomo, że nas tu policja wyrzuca co dwa, trzy dni, ale no, co, gdzie mamy iść?
Niesamowite.
Powiem ci tak.
Aha. Jeszcze strych, zobacz.
Tak, tu strych jest tu, w tym domku, podwójny.
Mhm.
No, tam też jest, wiesz.
I tutaj jeszcze jest inne pomieszczenie z tej strony. Jakieś takie gospodarcze.
Tu masz jeszcze pięć pomieszczeń, Jacku.
Może kuchenne nawet.
Tu masz jeszcze pięć pomieszczeń.
Hmm?
Tu masz jedno. Tu masz drugie, gdzie mamy narzędzia, żeby remontować tą chatę, wiesz.
No nieprawdopodobne.
Tu remontujemy wyrzynarki, wiertarki, mamy tu wszystko.
A ciekaw jestem, jeżeli się właściciel no, nie żyje.
Właściciela nie ma, właściciel nie żyje.
Ale no to w takim razie to tak będzie zawsze stało?
No to już stoi ponad dwadzieścia lat prawie.
I w takiej postaci.
Od dwa tysiące dziesiątego roku, tak.
I miasto z tym nic nie może zrobić, bo jest...
Nie wiem, my tu jesteśmy dopiero czternaście dni, a tutaj ludzie żyją już cztery lata ponad.
Aha. Rozumiem. No i meble.
No masz Monachium, Jacek, to jest Monachium.
I są meble, szafy.
<laughs> Tak, i to powiem ci, że to już są antyki.
Dasz latarkę?
Nie wziąłem, ale mam zapalniczkę.
Dobra. Nie, nie, ja mam, ja mam, ja mam. Ja, ja już wezmę, poczekaj. No i nie, nie mów mi, że się stłukł. Nie mów mi, że się stłukł. Nie stłukł się.
Nie, słuch się jest cały.
Uff. Ale ja gapa jestem, no widzisz?
Nic się stało.
No jejku. Dobra, poczekaj, mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Zaraz zobaczymy.
No, daj, daj, poświeć sobie.
Zobacz. Nic się nie stłukło.
Cały.
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Muszę tutaj... Nie, takie proste wszystko jest, wiesz? Znaczy wszystko wymaga, wymaga jak to w życiu. O. O. Proszę. Szafa. Szafy! I to zobacz, ile tych szaf jest.
Jacek, do góry na mieszkaniu są stare kredensy, kurwa, z sześćdziesiątego, siedemdziesiątego roku, więc...
Słuchaj, te szafy są w dobrym stanie, powiem ci. Tutaj wiesz, czego brakuje? Tylko wody z detergentem i szmatki.
Tu też jest, ale to nie chodzi o to, bo tu woda jest wszędzie podpięta.
Aha.
Tu wszędzie jest woda.
Popatrz, ale miałem farta.
Masz elektrykę, tutaj tam są kontakty.
Ten telefon.
W prawym dolnym rogu, jak popatrzysz koło tej czerwonej lampy. Tam na wprost ciebie, tak, są kontakty i tam jest elektryka.
Aha, a rzeczywiście. Tak.
Tutaj działa wszystko.
A te sznurki to... to, to...
To wszystko działa. Sznurki są wyrwane, bo wyrwane są lampy, a podpięte jest na lewo.
Ale to wygląda, zobacz, na ten cień to głupio wygląda teraz, nie?
Wszystko jest na lewo podpięte, Jacek.
To są sznurki w moich rękach, które są po to, żeby mi telefony nie wypadały.
Wszystko działa. Nie chodzi o to, ale wszystko działa. Tu masz następny pokój.
Aha.
Tylko to wiesz, stare śpiwory, tu spali ludzie, wiesz. No trochę ich było. Masz chyba z piętnaście śpiworów.
Tutaj rzeczywiście, tu jest tak, ślady bytowania bezdomnych.
Tak, tu było ich dużo, wiesz. Tak, to było ich dużo. Tak.
I widzę... Aż się boję zapytać, po co tutaj były łyżeczki i łyżki.
No, co ci mam powiedzieć?
Mogę się domyślić, dobra.
Praga.
Marcin, niesamowite miejsce w Monachium. I to co, cieszę się, że możecie tu mieszkać.
To nawet nie chodzi o to, że możemy tu mieszkać, ale wiesz jak jest. Jak nie będzie mieszkać, to chyba lepiej gdzieś położyć kogoś w jakimś mieszkaniu, jak na ulicy, nie?
Posłuchaj, ale nawet możesz odpoczywać, możesz sobie leżaczek tam przynieść w tym ogrodzie wypocząć.
Ale to, no powiem ci tak, jak odpoczniesz w taki dzień, jak teraz ci pokazuję na filmie, to masz trzydzieści czterdzieści minut, masz policję, wiesz. No to wiesz, pokazujemy tylko dlatego, że jest film. I taka jest prawda, dlatego siedzimy w środku, wiesz, jest ciepło, widziałeś, światło, prąd, woda.
Rozumiem. Marcin, dziękuję za rozmowę.
Tak to nas nie ma. Trzymaj się, Jacuś.